Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym nagraniu i dzisiaj już nie jestem sama, dzisiaj jestem z Grzegorzem, moim partnerem, z którym przeszliśmy naprawdę niezłą jazdę, bo to się tak może wydawać, że teraz między nami jest tak fajnie i kolorowo i tak dalej, ale słuchajcie, to była ogromna praca i to przede wszystkim była ogromna gotowość i otwartość każdego z nas, żeby w pewne rzeczy zajrzeć.
Dzień dobry, witam Was serdecznie.
I to nie jest tak, że ja Grzegorza do czegoś zmusiłam, po prostu zajęłam się sobą. I to, co ja często słyszę po prostu od kobiet, to, że one chcą tak na siłę to małżeństwo ratować i chcą coś zrobić, żeby ci faceci poszli na terapię. No jak pójdzie, to pójdzie, ale jak nie pójdzie, to co zrobisz? I tak naprawdę w tym wszystkim to chodzi o to, żeby zająć się sobą. Naprawdę sobą, bo tak naprawdę dopiero jak ja zajęłam się sobą, w sensie, że nawet powiedziałam Grzegorzowi, że po prostu koniec, ja już nie będę nic ratować, ja już mam tego dosyć, ile ja mam jeszcze z siebie dawać. Jeśli ty chcesz coś z tego mieć, to musisz ty też coś zrobić, a jak nie, no to trudno. Ja zajęłam się po prostu sobą.
No i dokładnie, ja wtedy miałem wybór. Albo zajmę się sobą, albo musimy, musimy się pożegnać. Nie będziemy już tworzyć y, razem pary, y, ponieważ to nie ma sensu.
Mhm. Tak.
I teraz, y, teraz z doświadczenia widzę, że ten proces, który przeszedłem, pomógł mi i myślę, że nasza relacja nie miałaby żadnego, żadnego sensu i żadny, żadnego szans, żadnych szans na przeżycie, jak ja byłem starym jeszcze, w starym paradygmacie i zachowywałem się tak, a nie inaczej.
Nie, nie miałaby szans. Kompletnie. Mhm.
A teraz widzę, że dzięki, dzięki temu, że, że Magda poszła y, i przebudziła się, pokazała mi, że, że jest szansa, bo ja widziałem zmiany ogromne w jej, w niej zmiany. Oczywiście wypierałem, nie chciałem zauważyć zmian w sobie, dlatego, dlatego to, że ona mi mówiła, weź książkę jakąś, poczytaj, zobacz, jak ty się zachowujesz, jak się odnosisz do dzieci, jak, jak mnie traktujesz, musisz coś zmienić.
Mhm. To nic nie dawało.
To nic nie dawało, ponieważ, ponieważ ja byłem dalej, dalej zamknięty na to wszystko, ale jak już postawiła mi granice.
No to właśnie, bo ja, co ja jeszcze robiłam?
Mhm.
Ja tobie mówiłam, że masz poczytać, że masz inaczej zachowywać, ale ja sama się zachowywałam, tak jak się zachowywałam.
Tak. No dokładnie.
Ja chciałam, żeby on zachowywał się tak, żeby mi było dobrze, tak? Że on ma się tak zachowywać w stosunku do dzieci czy do mnie, żeby mi było dobrze. A on tego nie robił. Właśnie dalej zachowywał się tak, jak się zachowywał, dalej mnie jego zachowanie raniło i ja zamiast zajrzeć w siebie i przytulić tą małą Magdusię w siebie, to ja chciałam, żeby on się zmienił, bo ja wtedy będę miała fajniejsze życie.
Mhm.
Więc zaczęłam robić inaczej. Zamiast od niego oczekiwać, że on zrobi to i tamto, ja zajęłam się sobą, sobą. Ja musiałam wrócić, on coś robił, to we mnie coś pobudzało, ja siadałam ze sobą i musiałam siebie wysłuchać.
Tak.
I jak moje zachowanie zaczęło się zmieniać, no to jemu to zaczęło coś pokazywać, nie?
No. Dokładnie, także do, dokładnie, także nie możecie nikogo zmusić do, do przemiany, do, do, do zabrania się za siebie.
Nie zawsze pokaże. Mm.
To jest po prostu czas. Magda jakby zajęła się wcześniej i pobudziło to we mnie coś i ja teraz z perspektywy czasu widzę, że no po prostu niesamowite rzeczy się podziały.
No.
Kiedy wziąłem odpowiedzialność za to, co mam w środku, za swoje emocje wewnętrzne, za to, co przeżyłem w dzieciństwie.
Tak. Za to, co przeżyłeś. Bo to, co żeśmy zauważyli, nie? Że my się po prostu idealnie dopasowaliśmy.
Mhm. Dokładnie.
My tak kliknęliśmy w swoje rany nawzajem, bo ja robiłam rzeczy, że Grzegorz się czuł gorszy, jako facet, jako ojciec, a, a ty robiłeś takie rzeczy, że ja się czułam ciągle porzucana, że w ogóle nie jestem dla ciebie y, kimś ważnym i w ogóle, że mnie kochasz.
Tak. A ja odrzucałem cały czas ciebie. Kimś ważnym.
I naprawdę my nie potrafiliśmy sobie okazać miłości, czy zrozumienia, czy empatii, dlatego że każdy z nas potrzebował też miłości i empatii, więc każdy z nas był głodny, chciał, żeby druga osoba go nakarmiła, no a ta druga osoba nie mogła nakarmić, bo też była głodna.
Dokładnie. No bo myśmy w środku byli, byli zranieni i nie mogliśmy sobie, jak ja mogłem dać żonie empatię, skoro miałem w środku, w środku y, agresję ukrytą, która nie, nie, nie była wyprowadzona na zewnątrz, miałem niskie poczucie wartości, to wszystko się bierze z tego, jak nas w domu traktowali, jak, co do nas mówili, na co się człowiek napatrzył, jaki przykład ojciec w domu pokazywał, jak, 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 jak trzeba, y, jak szanuje się kobietę, czy jak, jak się, jak się okazuje miłość po, po, poprzez uczynki i, i, i to wszystko jakby było w środku mnie, dlatego ja teraz rozumiem, że nie mogłem nic innego dać, tylko Madzi cierpienie.
No. Tak. Mhm. No właśnie, bo my to... Mhm. No właśnie, ale to się dopiero widzi wtedy, jak zaczynasz zaglądać, zaczynasz widzieć, co się działo w twoim domu, czego tobie zabrakło, bo to, co mówią rodzice, to jest jedna rzecz, ale twoja wersja wydarzeń i to, jak ty się czułeś, jakich ty, jakich ty uczuć y, doznawałeś, nie?
No. Mm. Dokładnie. Dokładnie. Tak, a to jak ty się czułeś. Dokładnie. Mhm. Mm.
Jak, jakie było to takie przejmujące uczucie, które miałeś w domu. Ja, ja ciągle miałam poczucie właśnie, że jestem sama z tym wszystkim, że jestem odrzucana, że jestem niekochana.
Ja też.
Ja tego tak doświadczałam. I ja musiałam do siebie wrócić i się z tą małą Magdusią zająć. A co ty mi mogłeś dać? Co ty mi mogłeś dać, jak ty też tego nie dostałeś?
No nic, <laughs> jak sam nie miałem. Jak sam nie miałem. Dokładnie też się czułem opuszczony, niekochany, yy, bezwartościowy.
Tak. A ja mogłam sobie dorabiać teorię do tego, ale ja mam y, pecha w życiu, ale ja mam źle w życiu, że życie mi takiego męża przysłało, że czemu ja tak mam, czemu ja nie mogę mieć lepiej. No nie mogłam mieć, bo ja byłam takim dopasowaniem. Y, ja wręcz nawet nie oczekiwałam, żeby Grzegorz mi coś dał, bo ja byłam tego nauczona, że mi nawet nie wolno oczekiwać, tak? Ja, ja tego się nauczyłam, że gdzieś tam na szarym końcu i moje potrzeby nie są wysłuchane, nie są istotne.
Mm.
Ja miałam ciągle znosić. To, co ja pamiętam z mojego dzieciństwa, to, że ja musiałam ciągle znosić, tak? Zaciskać zęby i znosić. Ścisk dupy, zacisnięte zęby i iść przez życie. No nie da się. I potem co?
To samo było w naszym małżeństwie.
Później spok- dokładnie.
Co ja przecież w pewnym momencie mówiłam, że ja już nie mam siły, że ja już po prostu nie mam siły, no bo już nie miałam siły, bo ile można znosić?
Mm. No tak. A ja ci, a ja ci tylko dawałem to, co, czego mnie nauczono, jaki przykład mi, mi dano. Czyli ja też nie, nie widziałem, że może być inaczej. Po prostu byłem wychowany w takim, a nie innym y, systemie, w sensie rodzinnym.
Tak. No i nie, też nie chciałeś zobaczyć, gdzie ty mnie ranisz, nie?
No, no tak, no tak.
Tak jak ja nie chciałam widzieć, gdzie ja ciebie ranię, ty nie chciałeś widzieć, gdzie mnie ranisz.
Tak. No wypieraliśmy nawzajem sobie swoje rany.
Mhm.
A wiadomo, że i wiadomo, że ja teraz jestem na innej świadomości.
I do siebie nawzajem mieliśmy pretensje.
Teraz, teraz jak y, analizuję całe te nasze zachowania, jak żeśmy się zachowywali wcześniej, no to widzę, że ja projektowałem te, ten cały shit, to wszystko, co miałem w sobie na Magdę. Ona mi tylko pokazywała, kim ja jestem w środku, a ja pokazywałem jej.
No.
Ale to dopiero zrozumiesz, jak, jak zejdziesz tam do tej ciemności, jak to się mówi, wyleczysz to, tak jak mówiłaś, ja musiałem przytulić swojego Grzesia, no ale myślę, że to jeszcze filmik zrobię na ten temat.
Tak. Tak. No. Nie no, przecież ty mi perfekcyjnie pokazywałeś, gdzie ja sama siebie nie szanuję, sama sobie nic nie daję, sama ze sobą nie staję, nie mam granic.
Mm. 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 Mhm.
To ciągłe poczucie winy, które miałam wkręcane, że w ogóle zachowuję się nie tak, jak się mam zachowywać. Przecież to jest wszystko stare. To nie było nic nowego. I gdybym ja po prostu poszła w to, że a, bo mój mąż jest powalony i on mnie tak traktuje, jak traktuje, i byśmy się rozstali i ja bym tej pracy nie wykonała, no to co? No to przecież ja bym wylądowała w kolejnym takim związku i dlatego to jest bez sensu.
No
I dlatego to wymaga zajrzenia w siebie.
tak, tak, tak samo, tak samo by było ze mną.
No.
W ogóle moja przemiana y, też się zaczęła od tego, bo ja wcześniej też miałem nieudane związki, działy się różne rzeczy i aż się zatrzymałem na chwilę i sobie pomyślałem, a no to musi być coś nie tak też ze mną, a nie tylko z tymi osobami, które wyrządzały mi krzywdę czy coś takiego. I wtedy, i wtedy zobaczyłem, że jak przeanalizujesz pewne rzeczy w swoim życiu, no to, że te schematy się powtarzają, że mu trzeba coś z tym zrobić.
Że te schematy się powtarzają, nie? Mhm.
No i wtedy
Właśnie, i bo można do tego podejść na zasadzie, czemu mi się to dzieje, czemu ciągle na przykład ktoś mnie zostawia, tak?
dokładnie. Albo mnie zdradza.
Albo ktoś mnie zdradza, albo ktoś mi robi krzywdę, czemu mi się to ciągle dzieje, jakiego ja mam pecha?
No, tak. Mm.
Ale wtedy wychodzisz z poziomu ofiary, tak? I tam nie ma rozwiązania, tam jest tylko po prostu siedzenie i użalanie się nad sobą. A w momencie, kiedy stwierdzisz, okej, zaraz, czemu to mi się dzieje, gdzie ja jestem dopasowaniem, gdzie ja jestem parą do tego?
Mm.
Bo to nie jest tak, że ja sobie... Yy, tak, że Grzegorz się tak pojawił nie wiadomo skąd. On po prostu kliknął dokładnie w to, co ja myślałam o sobie. Jak ja siebie traktowałam, no to on mi to wszystko oddawał, tak? Więc yy,
I tak samo Magda pokazywała mi, jak ja, się, jak ja siebie traktuję i jak to wygląda.
no.
I ja to miałem w środku, ona...
No to, co ja mówiłam do ciebie, te wszystkie takie chamskie teksty, to poniżanie, to wiesz, udowadnianie tobie, że jesteś do niczego i tak dalej.
On, no, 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 no. Mm. Mm.
Przecież to, to, to nie było nowe, to było stare.
Ale...
I czemu ja to też robiłam? No bo ja też uciekałam przed swoimi uczuciami. Ja nie chciałam zajrzeć, że to ja sobie robię, że to ja pozwalam, żeby on mnie tak traktował, tylko to ty mi to robisz.
Mm.
Ty mi to robisz, nie powinieneś mi to robić i coś z ciebie za facet, że mi tak robisz.
Mm. I to jest twoja wina, że tak się zachowujesz, a nie moja. No ale to jest bardzo ciężkie, żeby...
A to nie ma niczyjej winy. Po prostu wyrośliśmy w pewnym układzie rodzinnym, yy, pewną taką postawę życiową zinternalizowaliśmy w sobie, że nam się należy to i to, że y, takie takie zachowanie tylko może w naszym kierunku być.
Tak. Przyjęliśmy. Mm.
I z tym idziemy po prostu w świat. I teraz te, temu się trzeba przyjrzeć, bo inaczej no nic się nie zbuduje w relacji.
No nie.
Kompletnie nic, więc często też tak się mówi, nie, że bo mąż spokojny, on tam do rany przyłóż, a ta biega, skacze, wariuje, krzyczy, nie wiadomo co jeszcze. No ale to się skądś bierze, coś ta kobieta czuje, coś się z nią zadziewa, tak jak ja szalałam, wariowałam, rzucałam talerzami, a Grzegorz mówił, no wariatka, no psychiczna, no idź się leczyć.
Mm. Mm.
No bo też nie pomyślał i gdzie jego zachowanie wywoływało we mnie te rzeczy. I ja też nie brałam odpowiedzialności za to, jak ja mam o, o siebie zadbać, żebym nie musiała tymi talerzami rzucać, tak? Bo mi się tam skumulowało co jakiś czas ileś, no to wybuchałam.
Mm.
No bo próbowałam być grzeczną, układną, oddaną matką i żoną.
Mm. Mm.
No ale nie możesz siebie y, oszukać, nie możesz siebie, <laughs> no, nie możesz siebie okłamać.
Emocji, emocji swoich nie możesz oszukać, no dokładnie.
I teraz ja musiałam zacząć zadawać sobie pytania, gdzie ja się czuję stopowana, gdzie ja się czuję ignorowana, gdzie ja się czuję zdominowana, gdzie ja nie mogę być sobą.
Mm.
I tak samo Grzegorz to musiał zrobić. I yy, dlatego, że ja zajrzałam w siebie, on zajrzał w siebie, to teraz jak coś nam, yy, nie wiem, czy mnie coś pobudzi, czy jego coś pobudzi, to my możemy dla siebie trzymać przestrzeń, tak?
Spokojnie o tym rozmawiać.
Bo on już teraz wie, że jak mnie coś pobudzi, ja coś spróbuję do niego zygnąć, no to on wie, że to już nie jest do niego, tak?
Że to jest stare.
<laughs> Tylko to jest stare.
<laughs>
Więc on już nie łapie tego haczyka, tylko widzi, aha, zaraz, zaraz, ona gdzieś tam cierpi. Tak samo jak z nim się coś dzieje, nie? To ja też widzę, a, to to jest taka reakcja, dlatego że też w tym momencie w nim się coś pobudziło.
Bo my cały czas będziemy sobie coś pokazywać i będziemy musieli to przepracowywać.
No.
To nie ma tak, że przejdziesz jeden proces i wszystko skończone.
No.
Życie jest, jest ciągłą zmianą i co chwilę...
Co jakiś czas są kolejne progi. <laughs>
Dokładnie. I trzeba je przekraczać, trzeba je przekraczać.
No i my też ciągle spotykamy różne progi.
Mm.
Ten, myślę, że ten największy taki wywóz śmieci to zrobiliśmy, bo ta relacja jest zupełnie inna teraz i, i między nami i z dziećmi.
Mm.
Ale ja nie sądzę, żeby kiedyś był taki moment, że przestanie nas cokolwiek pobudzać, bo, bo my, tak jak powiedziałaś, będziemy ciągle chcieli siebie gdzieś tam przekroczyć i, i kolejny poziom gdzieś tam coś w sobie zobaczyć i, i tak naprawdę o to chodzi, że my w życiu poznajemy siebie samych coraz głębiej, coraz intymniej, coraz bliżej.
Nie ma. Mm. Mhm. Mm. Dokładnie. A inni nam, a inni nam tylko tą zmianę pokazują.
No.
Albo pokazują nam, co trzeba jeszcze zmienić.
Mhm. Także no, To, co ja bym powiedziała do dziewczyn, które mają gdzieś są w jakichś trudnych relacjach i tak dalej, to żeby najpierw się przyjrzeć temu, gdzie ja jestem y, tą częścią, która pasuje do tego układu. I to nie chodzi o to, żeby siebie oceniać, absolutnie nie.
Mhm.
I, i wlewać sobie teraz poczucie winy, a to, to jest moja wina, że ja jestem z takim facetem. Nie, to nie jest twoja wina, ani nie musisz się za to oceniać, tylko czego ja się nauczyłam w moim własnym domu, że co mi wolno, czego mi nie wolno.
No właśnie. Co ta sytuacja ci pokazuje, dlaczego jesteś z tym facetem, co on ci pokazuje, y, co widziałaś w domu, kto jak kogo traktował, kto cię tak traktował, dokładnie.
No. Mhm. Tak. Kto cię tak traktował wcześniej? Kto cię tak traktował wcześniej? Bo to nie jest przypadek, że ten mąż cię tak traktuje. To mogła być matka, ojciec, babcia, yy, czy jakiś wujek. No, to nie jest tak, że to się bierze nie wiadomo skąd i, i nagle wszystko było cudownie w naszym życiu i wychodzimy za mąż i a, tu taki potwór. No nie. I u nas to też było ileś czasu. To nie jest tak, że myśmy po prostu zobaczyli nagle od razu i wszystko jasne.
Dokładnie. To nie jest proste.
To trwało, wymagało takiego głębokiego zajrzenia w siebie.
Dokładnie. Y, dania sobie też przestrzeni. Ja dałem Magdzie przestrzeń, później jak ja miałem swój proces, Magda mi dała przestrzeń, dlatego co ja mogę powiedzieć do, szczególnie no, do kobiet, a później do mężczyzn, że niech kobiety najpierw się zajmą sobą, bo akurat w naszym przypadku było tak, że ja dałem y, przestrzeń swoje.
No. Mhm. Albo ta osoba, która się pierwsza budzi, no to niech się zajmie sobą, nie?
No tak, no dokładnie. No właśnie, niech się zajmie sobą i później albo ta druga osoba dołączy do niej, albo nie dołączy i, i więcej nic w stanie nie jesteśmy zrobić.
No.
A ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że nam facetom naprawdę jest ciężko zajrzeć w siebie, yy, zajrzeć do tej, yy, jak to się mówi, naszej czułej, czułej, części, czułej części, żeby yy, się zreflektować, żeby uznać, że, że jednak nie jestem doskonały, że mam też y, słabości y, i że to jest okej, to nie, to nie jest nic złego i, i też no, no, no wiem.
Mhm. No. No. I że to jest okej. Właśnie, bo sorry, że ci przerwę, ale to, to jest ważne, co teraz powiedziałeś. Bo nas nie nauczono, że można nas kochać, nawet jak, jak jesteśmy słabi, czy robimy coś źle.
Dokładnie. Że jak jesteśmy słabi. Tak. Mhm.
Miłość była tylko wtedy, jak myśmy się zachowywali w pewien konkretny, wymagany przez rodziców sposób.
Dokładnie. Grzeczni, nie ma zgaić się to i tamto.
Tak. Nie stawiać się rodzicom.
Nie stawiacie.
Przecież jak się człowiek rodzicowi chciał postawić, to że on jest powalony, że się stawia. Nikt nie zadawał pytania, ale czemu to dziecko się buntuje?
Mhm. I czemu tak się zachowuje?
Czemu się tak zachowuje?
Dokładnie.
A w naszych rodzinach przecież, no słuchajcie, no yy, i była przemoc, i, i różne rzeczy się działy, i alkohol, i wszystko.
I alkohol. Mm. I rozwody.
I to się takim cieniem rzuca na psychikę dziecka, na to, że ono było niewysłuchane, Na to, że przede wszystkim co? Ono się czuło w tym wszystkim zagrożone, zagubione, wystraszone, nie?
Zagubiony, no zagubiony. Wystraszony, że nie przeżyje, że nie przetrwa.
I tak jak Grzegorz mówi, my jeszcze dziewczyny, jak tam sobie popłaczemy, to to, to jest okej, nie?
Mhm. Mhm.
Powiedzmy. Jak krzyczymy, to powiedzą, że wariatka. A faceci co? Faceci to w ogóle albo idą w alkohol, albo w jakieś inne uzależnienia, albo nie wiadomo co. Uciekają, nie chcą tych emocji czuć. No bo to nie wypada facetowi czuć, nie?
Dokładnie. Dokładnie. Musi mieć ja, musi mieć jaja, jak to się mówi, ale z, mo- no, z mojego doświadczenia to facet, który potrafi wziąć odpowiedzialność za swoje emocje, potrafi wypłakać, yy, przejść, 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 przejść przez ten cały proces, to jest dopiero prawdziwy facet.
Mazgaić się. No. A przecież ten proces, który ty przyszedłeś, wow. <laughs> Mhm. Bo przecież to, ile ty łez musiałeś wylać i przytulić tego małego Grzesia.
Mm, no, dokładnie. To ja w życiu tyle, w życiu tego nie zrobiłem.
I to się niesamowicie przekłada, yy, czy na relacje między nami, ale też niesamowicie się przekłada na relacje z dziećmi. Zwłaszcza taką jak teraz Grzegorz ma relację z synem, tak? Bo te relacje między ojcem a synem to były bardziej zawsze oparte właśnie na tym, że to chłopak ma być silny i, i ma się nie mazgaić i tak dalej.
Mm. Dokładnie.
I to jest niesamowite, jak, jak Grzegorz teraz potrafi tą empatię Ignasiowi okazać, wysłuchać go, zobaczyć, co się z nim zadziewa i jak Ignaś potrafi do ciebie przyjść i, i zaufać, że może być wysłuchany, nie?
Tak. Mhm. I też wiadomo, że czasami za-, zachowam się inaczej, ale wtedy już umiem na przykład popatrzeć, zreflektować się, zobaczyć, a to mi przypomina coś z moim tatą.
Mhm. Zreflektować się. Mhm. Tak.
I wtedy mogę na przykład podejść, przeprosić syna i powiedzieć, przepraszam, że tak się zachowałem, dalej się jeszcze uczę, no bo całe życie będziemy się uczyć, nie będziemy doskona-, doskonali.
No. Mhm.
I to jest właśnie ta prawda.
No. I też nie o to właśnie chodzi, żebyśmy byli doskonali, tylko żebyśmy
Hmm. Byli normalni, no.
no i prawdziwi, nie?
No, prawdziwi, prawdziwi dokładnie.
Bo, bo to, co na przykład teraz jest, nie? Że jak ja się wkurzę czy coś, to kiedyś to była straszna ocena ze strony Grzegorza, że jak ja się w ogóle zachowuję jak wariatka. A teraz jak on widzi, że mnie coś porusza, to on tego w ogóle nie ocenia, tylko mówi, ty, co się dzieje, że jesteś taka poruszona, no coś jest na rzeczy, nie?
Mhm. No, co się stało? Mm.
Coś jest na rzeczy, inaczej byś tak w tym momencie się tak nie zareagowała. I to jest tak niesamowite, bo, no bo co, jak się czuje w ogóle dziecko, czy kobieta, czy mężczyzna, jak jest pobudzona, ktoś mu mówi, uspokój się, no uspokój się. No przecież to nie pomaga, to kompletnie nie pomaga. A jak powiesz, no ewidentnie coś jest na rzeczy i no widocznie skoro to czujesz, no to trzeba w to zajrzeć, coś, coś, coś jest, tak?
Coś z tym zrobić. Mhm.
Coś się zadziewa, no to w tym momencie już nie masz potrzeby, nie wiem, darcia się, czy robienia, nie wiem, jakichś głupich rzeczy, czy rzucania czymś, bo widzisz, że ta osoba jest tobą zainteresowana, że ona chce cię wesprzeć, że ona cię nie ocenia przede wszystkim.
Mhm.
To, co było ciągle w naszych domach, to była jedna wielka ocena.
No, to co właśnie, dokładnie.
Co jest właściwe, co jest niewłaściwe. Jak robisz tak, to będziesz akceptowany. Jak robisz tak, nie będziesz akceptowany.
Dokładnie. A nigdy się nie, nigdy się nikt nie zapytał, dlaczego, dlaczego tak się zachowujesz, co tobą powoduje, co przeżyłeś, co je, co, co, co jest, co się zadziewa w środku w tobie.
Rodzi- tak! Przecież rodzice tyle y, naprawdę nam krzywd czasami wyrządzali, odreagowywali na nas.
Przede wszystkim odreagowywali to, co się zadziewało w ich życiu.
I, i my tak naprawdę byliśmy na, na podorędziu, więc najłatwiej to było przerzucić na małe dziecko, nie?
No i byliśmy bezsilni, bezbronni, to najlepiej Skarcić dziecko, nie?
I potem to samo odgrywamy w relacjach. No, to nie ma przypadków.
Dokładnie.
Także tak, także słuchajcie, no pierwsze co to ja zawsze mówię ludziom, jak są w relacji, coś jest nie tak w tej relacji, wypisz sobie, wypisz sobie, co ty byś chciała, żeby ten partner ci dał, czy to, czy to ty byś chciał, żeby partnerka ci dała, czego ona ci nie daje, czego on ci nie daje.
Przenosimy wszystko na dorosłe życie. Mhm.
I zobacz na kartce. I teraz zobacz, kto ci tego nie dawał, jak byłeś mały. I teraz to musisz sobie dać najpierw sam, w pierwszej kolejności, bo to nie jest tak, że Grzegorz mi zaczął cokolwiek dawać, zanim ja zaczęłam sobie dawać.
Sama, sama sobie. Mhm.
Nie!
Nie.
On mi dobitnie, oczywiście nieświadomie pokazywał, gdzie ja nadal sama siebie nie szanuję, gdzie ja sama siebie nadal nie kocham, gdzie ja sama po prostu stawiam siebie na szarym końcu. Dopiero jak ja zaczęłam tulić, wysłuchiwać tą małą Magdusię, ja przestałam ją oceniać, jej reakcję, jej agresję, z czego ta agresja wynikała u niej, to dopiero wtedy on zaczął to odzwierciedlać mi.
Mm. Mhm. Dokładnie.
Bo się też na to otworzył, ale gdyby się nie otworzył, to by też mi tego nie pokazał, bo nadal mam w moim życiu osoby, które nie okażą mi tego, bo same są od siebie odcięte, tak? Ale on y, w pewnym momencie życia zdecydował, że bierze to na klatę i zagląda w to.
I wziąłem.
I to nie jest żadna ujma, tylko to jest właśnie niesamowita odwaga.
Nie.
To jest dopiero odwaga.
Tak, to jest dopiero odwaga.
Spotkać się z tym, co boli w środku.
Ze sw- dokładnie. Ze swoimi ranami, ze swoim cieniem. To jest po prostu niesamowity proces.
No dla mnie to jest mistrzostwo, naprawdę. Pamiętając po prostu o tym, jaki ty byłeś, w sensie, wiesz, odcięty i, i nie słyszałeś mnie, nie słyszałeś dzieci i że ty potrafiłeś.
Dokładnie. Mhm.
Ja do tej pory dla mnie to jest... Yy, ja nadal nie mogę znaleźć tego momentu i zrozumieć, jak to się stało, że ty jednak zdecydowałeś w to zajrzeć, bo dla mnie to jest tak niesamowite. Yy, bo przecież ja pamiętam, jak to było. Ja pamiętam, kurde, jak to było. I ci, którzy nas znają, to też pamiętają i też widzą, jak to było.
Jaki człowiek był, dokładnie.
A jak jest teraz? I to jest tak niesamowita zmiana, więc słuchajcie, nigdy nie jest za późno, bo ja czasami słyszę, a jak już ktoś ma jakieś tam zaburzenia osobowości, to jest dupa. Jak jest uzależniony, to jest dupa.
Nie, nie, nie.
Nie! Dlatego, że każde uzależnienie jest ucieczką od emocji, a te wszystkie zaburzenia, które psychologia nazywa, no one z czegoś wynikają.
Mm.
I oczywiście jeden wejdzie w to głęboko, drugi nie. Ale to nie jest tak, że my jesteśmy na to skazani.
My tu jesteśmy dowodem, że jeżeli myśmy to zrobili, myśmy przez to przeszli i możemy mieć lepsze, nowe życie na innych zasadach, wy, wy tak samo możecie mieć.
No. Zupełnie.
Każdy z was może mieć nowe życie, lepsze i, i bardziej, bardziej zgrane ze sobą, nie?
Mhm. No.
No.
Także no, to, co ja bym na koniec chciała powiedzieć, to nie tyle ratować małżeństwo, bo oczywiście jest coś takiego, że chcemy ratować małżeństwo z różnych powodów i niby dla dzieci, niby dla siebie i co ludzie powiedzą i tak dalej, a tak naprawdę to trzeba zająć się sobą, bo Czy to małżeństwo przetrwa, czy nie, to tak naprawdę chodzi o to, żebyś ty siebie i odnalazł w tym wszystkim yy, i odbudował tą więź wewnętrzną, bo to jest podstawa.
Tylko siebie. Mm. Mhm. Tak, bez tego, bez tego nic się nie da zrobić.
No.
Także
Także słuchajcie, jeśli nam się udało, a byliśmy naprawdę materiałem, który raczej się nie nadawał na to, żeby mogło w ogóle wyjść, więc jeśli nam się udało, to Wam też się może, źle mówię, udać, bo to nie chodzi o to, że to się uda. Trzeba wykonać pracę, bo tu się nic nie udało, to nic nie przyszło samo, to nie, że my mieliśmy szczęście.
to trzeba wykonać pracę, dokładnie. To nic się nie da. Magda sama, no, Magda sama wykonała pracę, ja sam wykonałem pracę, wzięliśmy odpowiedzialność za, za swoje rzeczy, emocje i to wszystko i, i tak to wygląda.
<laughs> No. Mhm. Ale jest to do zrobienia yy, i czy ten partner się obudzi, czy nie, to tak czy tak, jeśli wrócisz do siebie, to ty wrócisz do siebie i ty możesz stworzyć takie życie, które będzie dla ciebie dobrym życiem.
Jest. Mhm. Tak jest.
E, także tego Wam życzymy, nie?
Życzymy. No to przytulamy Was, przytulma, przytulamy Was i trzymajcie się.
Tego bycia blisko ze sobą, sobą samym. No, do usłyszenia. Pa, pa.
Pa, pa.